W tym filmie chcę Ci pokazać taką rzecz. Mam plik tekstowy, z którego potrzebuję dane przenieść do Excela. Zaznaczam moje dane, robię kopiuj, wklejam je sobie do Excela, no i w ten sposób zobacz, one zostały wklejone w takim układzie. Problem polega na tym, że moje liczby, ja tutaj powiększę te dane, zobacz, moje liczby są w takim formacie, że mam przecinek zamiast, mam, mam kropkę zamiast przecinka, a separatorem tysięcznym jest przecinek, czyli taki stricte amerykański format danych, tak? I teraz zobacz, jak można to y, przerobić. No po pierwsze możemy użyć polecenia, jeśli tak przekleiliśmy te dane, możemy użyć polecenia tekst jako kolumny. Zaznaczamy dane, może tak, zaznaczamy dane, tekst jako kolumny, rozdzielany, dalej. Znak spacja, ponieważ spacja rozdziela kolumnę z numerami kont oraz z saldami. Idziemy dalej. I teraz popatrz, co trzeba zrobić, żeby poprawiły się te liczby. Wchodzisz tutaj w zakładkę zaawansowane, pokazujesz, że separatorem dziesiętnym teraz jest kropka, czyli tu wybieramy kropkę, a separatorem tysięcznym teraz jest przecinek. Czyli wszystko, co teraz jest przecinkiem, on ma potraktować potem jako ten separator tysięczny. Robimy OK, robimy, ponieważ chcemy wkleić te dane, no powiedzmy w następne miejsce, o tutaj, od tej komórki wkleimy dane, zmieniamy miejsce docelowe, robimy zakończ i wtedy popatrz, nasze liczby zostały wklejone już bezpośrednio jako liczby, a nie w ten sposób. Natomiast jeśli chcemy zaczytać dane bezpośrednio z pliku tekstowego, możemy zrobić w ten sposób. Plik, klikamy, że chcemy otworzyć ten plik tekstowy, wtedy otwiera się ten kreator konwersji. Rozdzielane, idziemy dalej. Potem pokazujemy, że rozdzielane spacją, czyli dokładnie tak jak było przed chwilą. Idziemy dalej. Potem pokazujemy dokładnie to, co było przed chwilą, czyli że separatorem dziesiętnym jest kropka, kropka, a separatorem tysięcznym jest przecinek. Robimy OK, tylko zobacz, że nie ma miejsca docelowego, ponieważ w tym momencie otworzy się po prostu oddzielny plik dla danych zaczytanych bezpośrednio z pliku tekstowego. Więc można zaczytać wprost z tekstowego, z tekstowego albo przekleić sobie dane najpierw do Excela. Excel i zrobione.